Cześć kochani, z tej strony Tajemniczy Gość z kanału Niebanalne Marzenia. Dzisiaj mamy siedemnastego październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I teraz co ja będę robił? Będę wykonywał mapę z serduszkiem w środku, która będzie obrazem string art. Pod spodem mam sklejkę. Ona została docięta, pomalowana dwukrotnie lakierem szybko schnącym połyskiem. Także samo przygotowanie płyty, docięcie i polakierowanie to około trzydziestu minut. Wydrukowanie tego formatu na kartkach A cztery zajęło mi dosyć dużo czasu, myślę, że z godzinę z zaznaczeniem punktów wszystkich i tym, tego serduszka, nawet może więcej, bo początkowo to serce było dużo większe, teraz jest ono mniejsze. Liczmy dwie godziny. Samo odmierzanie to ile nitek na który punkt nawijać, to jest czasochłonne. Mamy czerwoną i białą szpulkę. Ja będę używał nici Arię piątkę, białe i czerwone. Biała będzie od góry, bo będzie to flaga, a czerwone od dołu. Środek będzie niewypełniony, tak? Arkusz już jest przygotowany. To też zajęło chwilkę, z jakieś pięć minut, żeby ustawić go w miarę równo zarówno od góry, jak i od dołu, żeby było do wbijania. Ja nie mam go przyklejonego, mam pozaginane. Wbiję po parę gwoździ tu, tu, tu i tu. No dobra. Pierwsze co, to może wbiję te dwa. No i dobra, kolejny gwóźdź wbijamy w punkty, które mam zaznaczone, tak? Uuu, gwoździe się krzywią. Chyba trafiliśmy w sęk. No nic, weźmiemy drugiego. Trochę słabe te gwoździki. Jeszcze powinien być wbity, ale nie można go wbić. No trudno. Spróbujemy wbić obok. Na razie tego wyciągnę. Niestety, ta sklejka jest za twarda i nic z tego nie wyjdzie. Widzicie, gwoździki się krzywią. Poczekajcie, podejrzymy, jak to wygląda. Czy rzeczywiście tu jest jakiś... Nie, tu nie ma żadnych sęków. Słuchajcie, nie wiem, czemu to się krzywi. Powinno być wszystko w porządku. O, teraz weszło. Może będę musiał nabijać kilkukrotnie. Słuchajcie, minęło pięć minut. Ja wbiłem dopiero pięć gwoździ. To, co jest tutaj ważne, to to, żeby nie bić maksymalnie mocno od samego początku, tylko przebijać powoli. No dobra. No i tak to będzie wyglądało. Dobra, do czarnego. Nie wiem, czy trochę za gęsto nie mam tych gwoździków nabitych.
Jest ok. Ten się lekko, lekko wygiął. Dobra, te pierwsze za mocno wbiłem. No i dobra. Musi już tak zostać, jak jest. dwadzieścia sześć minut minęło. Skrzywił się, no. Około czterdzieści minut minęło. No, myślę, że nie wyszło źle. Troszkę tych pokrzywionych jest. Tu też są niektóre pokrzywione, ale już je zostawiam. Słuchajcie, ja mam gwoździki już nabite po tej stronie lewej, całe i całe serduszko. Jutro będę nabijał wszystko z prawej. No i to są wszystkie te, które się poprzekrzywiały, jak próbowałem wbić, tak? Sklejka ma do, to do siebie, że może jest więcej kleju, może jest jakiś sęk i gdzieniegdzie są źle nabijane. Wczoraj jednak zrobiłem tą prawą część. Mamy cztery godziny dwadzieścia minut przygotowanie tego. No dobra, teraz zrywamy tą całą przygotowaną wcześniej planszę. Chciałbym zedrzeć tak, żeby jak najmniej uszkodzić, bo mam tutaj podpowiedzi, co gdzie, z której strony, więc będę się nimi wzorował. Dobra. No dobra, teraz serduszko. Au, coś się oderwało delikatnie. No dobra, mamy mapę. Tak to wyglądało pod spodem. Postaram się jeszcze usunąć takie większe kawałki, żeby tutaj nie zostawały. Czekajcie, może szydełkiem będzie łatwiej wydłubać. Nie jest to takie łatwe, jakby się wydawało. No dobra. Tam gdzie niegdzie jeszcze coś zostało. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Czyli dotąd. Odtąd będzie biały. No ale zrobimy od tego biały. Teraz pytanie, gdzie tu jest początek? Mamy. Teraz to, co robimy, to supełek. No i dobra, mamy.
Na razie w sumie to mi nie jest potrzebne. Dobra, teraz musimy sprawdzić, gdzie tu się kończy. Czyli tu. No i teraz oplatamy tylko, że w drugą stronę. No i dobra, tak to wygląda. Ja od razu zacznę robić czerwoną nitką tą stronę, ponieważ muszę też zawiązywać na te gwoździki. Ja nie chcę, żeby było cały czas białe, więc zrobię czerwone, białe, czerwone, białe, czerwone, białe, tak, żeby się przeplatało, tak? Ja mam już zrobiony obrys biały i czerwony. Biały zaczynałem najpierw na przeplatankę, potem powrotna przeplatanka, później od wewnętrznej, potem wracając się od zewnętrznej i tak samo jest z czerwoną i to jest dopiero pierwsza taka runda zrobiona, czyli cztery takie wykonane. Już nie będę robił tego splotu naprzemiennie, tylko od zewnątrz do wewnątrz, od zewnątrz do wewnątrz i myślę, że tak to wypełnię gdzieś mniej więcej do trzech czwartych gwoździka. U mnie jest to tyle problem, że mam te końcówki od długopisów trochę za szerokie i nie przechodzę do tego, więc muszę każdą jakby kartą kredytową tak zwaną lub paznokciem, jak mam od, moment, od dobrej strony mogę podwadzić, czyli tutaj ten obrys jest fajny, bo nie jest taki zagięty, natomiast tutaj jest bardzo dużo zagięć i ciężko jest palcem podejść, więc trzeba używać tej karty. Teraz tak, biały zacząłem stąd, czerwony stąd, z racji tego, żeby tych supełków nie było tak dużo. Ja mam już kontur zrobiony. Tak to się prezentuje. Tak. Mapa wygląda fajnie. dwanaście razy jest opleciona w jedną i w drugą stronę. dwanaście razy. Zarówno czerwona, jak i biała, tak? Wydaje mi się, że równo jest. Gwoździki wystają zarówno na czerwonym, może tutaj ciutkę są mniejsze, ale może z racji tego, że tutaj było ciut wyżej, ale to nie jest żaden problem. Ja jadę dalej z wyplataniem serduszka teraz. Serca nie robiłem już tak wysoko jak to, bo tutaj będzie mi dochodziło na każdy gwoździk po cztery, po pięć nitek, żeby zapleść z tymi wszystkimi, więc tutaj dałem Troszkę niżej to, tak? Przy czym nie będę zaplaty, opla, oplo, zaplątywał, oplatał tutaj na dwa razy, tylko na raz i do ten. Tak, tak, także już nie będzie tak grubo. To mamy osiem godzin równo. To, co wczoraj zrobiłem, to wyplotłem wszystko, całe obramówki. Dzisiaj wypełnienie robimy. Mogłem tutaj jedno wyżej dać, ponieważ tu będą tylko jeden i powrót. Tutaj nitka ta powinna być tutaj. No ale trudno, już jest jak już, może ta czerwona przykryje. No i zaczynamy. Będę robił zgodnie z rysunkiem. Wszędzie po cztery, tak? Czyli teraz już mamy drugą połówkę. Po dwudziestu minutach tak to wygląda. No to robimy czerwone. Oj, tu aż po pięć. Tu od tego startuję.
Tu coś źle obliczyłem. Chyba tu o jednego za dużo dałem. Ale już zostaje tak jak jest. Dobra, po czterdziestu siedmiu minutach mapa jest gotowa. No dobra, to co ja teraz zrobię, to będę przeplatał ramkę, tak jak robiłem to wcześniej. Zrobię jeden obrót i jeszcze raz i wrócę. To samo zrobię tutaj raz i wrócę tutaj na raz tylko. To samo z białym, bo chciałbym się związać tymi końcami, czerwony z czerwonym i biały z białym. Trochę to serce się rozjechało, widać naciągi, tutaj dałem dosyć spore, ale widać, że jest to serce nadal. Dobra. Słuchajcie, obramówka już jest gotowa. Staram się zawiązać tak samo, jak i zaczynałem, tak? Czyli na dwa supełki. Mam nadzieję, że się to uda. To trochę utnę i wrzucę do środka. Tu się nic nie stanie temu. Dobra, tak więc nie wiem, czy to się uda tak, ale chyba powinno. Utniemy trochę dłuższe. No i dobra, w sumie nie widać, że jest supełek. Tylko problem jest z tym, bo nie mogę wyciągnąć tego. Udało się wyciągnąć. No i dobra, całość ucinamy i wkładamy do środeczka. Sprzątam i wracamy na podsumowanie. Tutaj jest jakiś pęczek, ale co ja z tym mogę zrobić? Chyba nic. Czas wykonania tej mapy metodą String Art to dziewięć godzin trzydzieści minut. Koszt płyty to około chyba trzydziestu dwóch złotych. Ja miałem swoją płytę, więc wykorzystałem swoją. Jest to sklejka osiemnastomilimetrowa, pomalowana lakierem szybko schnącym na połysk na dwa razy. Koszt lakieru to osiemnaście złotych, najmniejsza puszka jaka była. Do tego pędzelek, który kosztował dwa pięćdziesiąt, żeby to pomalować. Następnie gwoździki, ja kupiłem aż pół kilo.
Za kwotę piętnastu złotych. Myślę, że zużyłem gdzieś za około pięć złotych, więc nie liczę tych piętnastu, tylko pięć złotych wziąłem. Nici to koszt trzydziestu pięciu złotych. Biała jest ciut tańsza, czerwona jest droższa, tam o dwa trzy złote. Są to kordonki czterysta dwadzieścia pięć metrów. Jeżeli kupimy sześćdziesięciometrowe albo mniejsze, to wiadomo, że ten koszt spada. I to jest około dziewięćdziesiąt dwa złote. Tak się mapa prezentuje. Widzimy, ma zrobiono wszędzie ładnie obrzeża. W środku serduszko też jest zrobione. Tak wygląda finalnie. Ja jestem najbardziej zadowolony z tego. Być może dlatego, że jest to dla mnie coś nowego. Jakieś błędy na pewno też popełniłem, ponieważ nie robiłbym już na pewno na sklejce, tylko na desce. Łatwiej na pewno by się wbijało gwoździki. Gwoździki w miarę równo wbiłem, niektóre są delikatnie przykrzywione, ale tym się nie przejmujcie, bo przyjdzie nitka i to wszystko zakryje.
Źle zrobiłem to tutaj ten kawałeczek, ponieważ mogłem przeciągnąć stąd dotąd, a nie stąd dotąd. Już jest jakby troszkę za późno, tak? To trochę jakby szpeci, ale trudno się mówi, jest przynajmniej unikatowa. I tak ona się prezentuje.
Mega zadowolony, super sprawa, polecam Wam. Powieszę go na ścianie i oczywiście co? Dorzucam pięć złotych za kolejne spełnione marzenie. Dziękuję Wam za uwagę, za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Hej!